Tak jak każdego roku, również w tym roku pan Leon Chlabicz wręczy naszemu uczniowi, naszej uczennicy, zobaczymy, kto to jest, wręczy laptop. Posłuchajcie Państwo przez chwilę. Wiedza nie jest wcale dziedzictwem, które się otrzymuje. To całkiem nowy nabytek, po który trzeba sięgać. Wierna tej maksymie była uczennica, która przez trzy lata nauki w gimnazjum godnie reprezentowała naszą szkołę i gminę w konkursach przedmiotowych i artystycznych. Ma na swoim koncie trzy tytuły laureata wojewódzkich konkursów przedmiotowych z języka białoruskiego, języka rosyjskiego, języka polskiego oraz tytuł finalisty wojewódzkiego konkursu Bioróżnorodność i formy przyrody w Polsce. Ponadto jest wielokrotną zdobywczynią czołowych miejsc w ogólnopolskim konkursie białoruskiej poezji prozy, konkursie recytatorskim Ojczyste Słowo, konkursie Gawęda Białoruska, konkursie Poznaj Białoruś. Za wieloletnią aktywność, odniesione sukcesy, promowanie kultury białoruskiej mniejszości narodowej trzykrotnie uczestniczyła w sześciodniowych warsztatach dziennikarskich organizowanych przez redakcję tygodnika Niwa. Jest osobą rozpoznawaną w środowisku białoruskim, jest uczestniczką konkursów uroczystości białoruskiej, wielokrotnie udzielała wywiadów do prasy, radia i telewizji, prezentując naszą wysoką kulturę słowa i z dumą podkreślając, jaką, jaką szkołę i gminą reprezentuje. Zapraszamy Natalię Waszkę.
Witam Państwa. Miło mi jest, że już po raz piąty mogę wręczyć swoją nagrodę. Miło mi jest również z tego powodu, że są tacy właśnie uczniowie jak Natalka, którzy nie tylko się uczą, ale angażują się w kultywowanie tradycji, kultury, języka z terenu, na którym mieszkają. Życzę Natalce dalszych sukcesów w zdobywaniu wiedzy, osiągnięcia szczytów, możliwych tytułów profesorskich. Ze wszystkim uczniom, rodzicom, nauczycielom życzę spokojnych, pogodnych, dobrych wakacji i zdrowego powrotu z powrotem do szkoły tej czy następnej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu radnemu. Natalia, gratulacje. Dziękuję jeszcze, jeszcze raz panu Leonowi, bo już to chyba jest piąty, piąta nagroda, jeżeli dobrze policzyłem. Serdecznie dziękuję.